Siema, to ja. Pewnie macie przynajmniej jednego takiego rasistowskiego kolegę, który co chwilę gada jakieś rasistowskie i homofobiczne żarty. Ja na przykład mam tylko takich. Wszystko fajnie, dopóki są to tylko żarty i nikt tak serio nie myśli. Jeśli jesteście ciekawi, jak poznałem popularnego sportowca, który okazał się być rasistą, lub jeśli jesteście z Discorda i nie do końca ogarniacie lore, to ten film jest dla was. To dla kontekstu około tydzień temu, dla was pewnie dwa, założyłem serwer na Discordzie z Gargocynikalem. Jest to serwer o tematyce typologii, czyli takiego szufladkowania ludzi, tylko nazwane w naukowy sposób. Spodziewaliśmy się około 50, max 100 osób łącznie na tym serwerze i jakąś godzinę od startu na serwerze było już 150. Weszliśmy na czat głosowy, aby pogadać z tymi ludźmi. Tak se gadamy w cztery osoby o jakichś głupotach, głównie o typologii. Tak dla kontekstu powiem wam w skrócie, co to jest MBTI. Jest to podział na 16 osobowości składający się z 4 liter, w której każda ma dwa warianty, czyli na przykład możecie być INTP lub ENTP. I tak każda z 4 liter może być w dwóch różnych wariantach. Ale to chodzi o funkcje kognitywne. Dokładnie, ale nie o tym jest ten film. Jeśli kogoś z was serio interesuje ten temat, to zapraszam na serwer, link w opisie. No i dołączył nagle do nas taki chłopak. I się go spytałem, jaki ma typ osobowości. Nie, że tylko o tym gadamy, ale chciałem go włączyć do rozmowy, tak kulturalnie czy coś. Spodziewałem się odpowiedzi w stylu ESFP lub ADHD, ale on mówi sportowiec. Skąd ty to wziąłeś? No, robiłem test i mi taki sportowiec się wyświetlił. Rozśmieszyło mnie to nawet. A on mówi dalej. W sumie wyszło dobrze, bo jestem sportowcem. Gargo go pyta o wiek i co ćwiczy. Okazało się, że sportowiec ma 12 lat i że w domu ma hantle i robi cały czas uginanie na biceps. Teraz bierze chyba z około 10 kilo na serię. Haha, ja biorę więcej. Zamknij mordę, grubasie. Gadamy sobie jeszcze tak 20 minut. Wydawał się spoko i nagle podczas rozmowy, jak gadaliśmy sobie o siłowni, to jedna dziewczyna powiedziała, że ma 160 cm wzrostu i waży 48 kilo. Jeśli nie oglądacie dużo filmów dla dorosłych i nie macie jakichś preferencji do nieletnich, to przyznacie, że serio to mało. A jeśli uważacie, że jest to idealna waga dla kobiety, to powinniście się udać do specjalisty. I najlepiej odsubskrybujcie ten kanał, bo nie potrzebuję takich widzów. No i sportowiec, gdy usłyszał jej parametry, nazwał ją patyczakiem. Gargo jako naczelny przywódca serwera i wielki dżentelmen zwrócił mu uwagę, że jest to nie na miejscu. I wtedy 12-letni sportowiec się odpalił. Spróbuję wam mniej więcej przedstawić naszą rozmowę. Ej, to było nie w porządku. Ale to prawda, już nie można faktów mówić, ale po co to mówić, nic z tego zbytnio nie miałeś, a zrobiłeś tylko drugiej osobie przykrość. Bo to jest wolność słowa. No nie do końca, a jakbyś zobaczył jakąś grubą kobietę na ulicy To byś do niej podszedł i tak zrobił? No tak! Nawet ostatnio tak zrobiłem. Wątpię, żebyś podbił do dorosłej kobiety i ją zwyzywał. No robię to, bo to nie moja wina, że jest gruba i każdy musi być jak płatek śniegu. Ale jeszcze raz, po co? Nic z tego nie masz oprócz sprawiania drugiej osobie przykrości. Czyli jak ktoś jest gruby, to mam go głaskać po głowie i mówić mu, że nie jest gruby? No nie, ale takie gadanie może kogoś zdemotywować. Jeśli ktoś na przykład ćwiczy na siłowni, to po takich tekstach może się zdemotywować. I mu się może też odechcieć. No nie, bo ja chcę pomóc. Gdyby ktoś mnie tak obrażał, to bym się wziął za siebie. Tak to nie działa zbytnio. A poza tym nie powinno się obrażać ludzi, bo możesz mieć opinię i nawet ją wyrażać, ale jeśli to robisz, musisz nauczyć się, czym się różni konstruktywne wyrażenie opinii od zwykłego chamstwa. Aha, rozumiem was. Nie można już nikogo obrażać, bo poczuje się urażony, bo każdy w tych czasach jest jak płatek śniegu. I ogólnie jeszcze potem gadał takie rzeczy w stylu Andrew Tate i innych tego typu, raczej wiecie, o co chodzi. I mniej więcej ta rozmowa wyglądała tak samo przez około 3 godziny, ja tam sobie potem wyszedłem i tam Sasza z nim gadała. Raz na jakiś czas przywoływaliśmy inne hipotetyczne sytuacje, ale sportowiec zbytnio nie zmienił zdania. Ogólnie to był spoko ziomkiem. To, że miał trochę dziwne poglądy, to mu wybaczyliśmy, no bo w końcu miał jakieś 12 lat. I nie jest to tylko moja opinia, ale dużo osób na ogólnym też go bardzo polubiła. Ja też byłem... Kurwa. Ja też taki byłem w jego wieku. Dlatego zależało mi na tym, żeby jakoś go przekonać do swojej racji. Ale cóż, zmieniliśmy temat i gadaliśmy sobie o jakichś głupotach. I nagle, jak patrzę ogólny czat, to tam sportowiec zamiast normalnie wysyłać wiadomości, to on wysyła jakieś gore, treści erotyczne i chyba jego ulubione, pana malarza. Wy nie szanujecie wolności słowa, mogę tu wysyłać to, co chcę i tak dalej. Moja rola na serwerze jest taka, że muszę rozwiązywać problemy, a sportowiec był serio spoko, więc stwierdziłem, że zrobię mu własny kanał, gdzie będzie mógł wysyłać, pisać w sumie co chce, a osoby, które będą chciały tego czytać, po prostu zareagują na specjalną rolę i odbiorą sobie rolę fan sportowca. Ale no, sportowiec dostał bana po licznych rzeczach, możecie się domyślić, co wysyłał. Więc rola fan sportowca jest już limitowana. Chyba odebrała ją wtedy połowa serwera, więc coś to znaczy, że sportowiec był serio lubiany. Jeszcze próbowaliśmy się z nim jakoś dogadać, żeby sobie był na tym serwerze, ale nie wysłał jakiegoś syfu, ale trochę się z nim nie udało. Gdyby odpuścił z wysyłaniem takich rzeczy, to chętnie byśmy go przyjęli z powrotem, ale po prostu jak każda jego wiadomość nadaje się do zgłoszenia, to trochę nam się nie chce go pilnować.
Nie wiem, co jeszcze powiedzieć, bo w sumie to nie jest jakaś wyśmienita historia, ale chciałem coś nagrać, bo ten dłuższy film, który teraz robię, mi się już trochę nudzi. W sumie jak dobijecie 1000 like pod tym filmem, to się spytam sportowca, czy mogę z nim nagrać wywiad na ten kanał. Nic nie obiecuję, bo nie jesteśmy w najlepszych stosunkach, ale jakby był pozytywny odzew, to może się by przekonał. Możecie wyczekiwać jakiegoś dłuższego filmu, pewnie pojawi się za jakiś miesiąc, a ja się żegnam, a i jeszcze.